Przywitajcie Kasię Krzywicką. Jesteś! Kasienia, zapraszam cię.
Dzięki. Zacznijmy może od krótkiego ćwiczenia. Wychowałam się na początku lat 90. w Lublinie, w takiej części miasta, którą moglibyśmy nazwać Lubelską Pragą. Dla tych z was, którzy nie są ani z Lublina, ani z Warszawy, no znam kilka ciekawszych miejsc dla małej dziewczynki. W tym miejscu, aby zwyczajnie przetrwać, trzeba było się nauczyć jednej z dwóch czynności. Albo uciekać z prędkością znikających na open space pączków, albo bić się jak dwie kostki lodu w blenderze. Ja nie potrafiłam opanować żadnej z tych czynności do poziomu mistrzowskiego, a jak sobie wyobrażasz, stawka była dosyć wysoka, więc nauczyłam się rozmawiać z ludźmi i przekonywać ich do swojego zdania. I teraz wyobraź sobie, że staram się o pracę w super renomowanej, prestiżowej warszawskiej kancelarii, gdzie prawnicy oddychają innym powietrzem. Algorytm zdecyduje, czy dostanę tę pracę, czy nie, czy nadaje się do tej roboty. Algorytm działa w oparciu o zestaw danych. Tych, które usłyszał od Macieja, zanim weszłam tu dzisiaj na scenę, albo tych, które opowiedziałam ci teraz w tej historii. Jak myślisz, w którym wypadku miałabym większe szanse na dostanie tej roboty? Oczywiście poza działem przestępstw białych kołnierzyków. Ja na całe szczęście nie muszę się nad tym zastanawiać, ale takiego szczęścia nie miała bohaterka tej historii. Sara Wysocki to nauczycielka, która mimo pozytywnych opinii uczniów, kolegów z pracy i koleżanek została zwolniona. Dlatego, że tak zdecydował algorytm działający na podstawie źle dobranych danych. Ale być może teraz w twojej głowie pojawia się myśl. No tak, ale wiesz, ja pracuję w marketingu, a nie w HR-ach i co mnie ta historia obchodzi? Ale czy nie znasz sytuacji, w których chatbot podsuwa trafny cytat, celne badanie, nazwisko znanego eksperta, wysyłasz to do klienta i okazuje się, że ten cytat, to badanie i nawet ten ekspert, oni nigdy nie istnieli. No ale wiem, kto wysyła do klienta materiały bez weryfikacji? Nikt, prawda? To posłuchaj historii o amerykańskich prawnikach, którzy w systemie prawa precedensu, prawa common law, wysłali do sądu materiał zawierający ciekawe case'y, decyzje, opinie. Wszystko miało popierać ich stanowisko. Problem był tylko jeden. Te wszystkie case'y zostały zmyślone przez sztuczną inteligencję. Ci prawnicy w mgnieniu oka stali się popularni na całym świecie. Nie wiem tylko, czy o takiej popularności myśleli, odbierając studia, odbierając dyplomy na studiach prawniczych. No ale wiem, prawnikom trudno współczuć. A co powiesz na sytuację, w której chatbot na stronie internetowej wprowadza w błąd klienta? Co do oferty i pół biedy, jeżeli sprawa dotyczy rozciągliwości materiału, z którego zostały zrobione skarpety, ale tu dotyczyła kredytu hipotecznego na 30 lat.
Albo jak w tym kejsie, linie lotnicze. Klient, nazwijmy go John, został wprowadzony w błąd co do obniżki na cenę biletów. John się zdenerwował i pozwał linie lotnicze. I sprawę wygrał. Sąd uznał, że linie lotnicze odpowiadają za wszystkie komunikaty na swojej stronie internetowej, także te zmyślone przez chatboty. I wiesz, co łączy te wszystkie sprawy? Że komuś było przykro. A jak komuś jest przykro, to my prawnicy używamy takiego określenia, pełnego ciepła i empatii. Powód poniósł szkodę. Szkoda, gdyby była człowiekiem, to byłaby taką ekstrawertyczną koleżanką, którą niby wszyscy lubimy, ale nikt nie chce zabierać ze sobą do restauracji. Bo chociaż lubi towarzystwo odpowiedzialności, to też bardzo lubi, jak się za nią płaci. I właśnie dzisiaj zapraszam Was do małego śledztwa i odpowiemy sobie na pytanie, kto zapłaci rachunek w restauracji za naszą szkodę. Pierwszy trop to regulaminy narzędzi, dostawcy narzędzi jakiegokolwiek. I tam pierwsze pudło. Jeżeli tam wejdziemy, to przeczytamy, że osoba, która korzysta z takiego narzędzia, będzie ponosiła odpowiedzialność. A jeżeli masz jakąś wątpliwość, bo myślisz sobie, okej, ale wiesz, w zeszłym miesiącu wydałam 5 stówek na kurs dotyczący promptowania czata GPT i na pewno to nie była moja wina, to jest awaria systemu, to dostawca takiego narzędzia może ci powiedzieć, jak chcesz się dowiedzieć, co się stało. Wiesz co? A co cię to obchodzi? Czyli po prawniczemu brzmi to tak. To jest nasza tajemnica przedsiębiorstwa i proszę nie dzwonić więcej. Trop pierwszy nie rozwiązuje naszego problemu. Ruszamy zatem dalej. Trop drugi to prawo i od razu przechodzimy do prawa polskiego, a konkretnie jednej ze ścieżek odpowiedzialności, czyli odpowiedzialności z winy. I tu pierwszy problem. Trzeba udowodnić winę. A zobaczcie, jak algorytmy się mylą, to bardzo często trudno komukolwiek przypisać winę, bo przecież dzieje się to nieintencjonalnie. Poza tym musielibyśmy wykazać, jakie obowiązki zostały naruszone. A o jakim naruszeniu obowiązków możemy mówić? Gdzie jest napisane, że sztuczna inteligencja musi zawsze działać bez błędu? Szukamy zatem dalej. Kolejna ścieżka, odpowiedzialność z ryzyka. I tu jest lepiej, bo nie trzeba z tą winą sobie głowy zawracać. Ale nasz kodeks, chociaż bardzo urokliwy, to wyobraźcie sobie, że nie przewidział w ubiegłym wieku, kiedy powstawał, wejścia sztucznej inteligencji do mainstreamu. Tej odpowiedzialności także nie możemy zastosować. Podsumowując więc, prawo polskie nie jest wystarczające, potrzebuje modyfikacji i nie pomoże nam w odpowiedzi na pytanie, kto ponosi winę za błędy AI. Ale przecież nie jesteśmy w próżni. Jest jeszcze Unia Europejska, a konkretnie dyrektywa o odpowiedzialności. Wyobraź sobie panią Dorotę, która idzie na rutynowy zabieg do szpitala. Tam zabieg jest wykonywany przez robota napędzanego silnikami AI. Pani Dorota doznaje szkody, krzywdy, nikt tego nie chciał. Kto za to odpowie? Klinika, która posługiwała się robotem? Dostawca tego narzędzia?
Na te i wiele pytań ma odpowiedzieć nam dyrektywa w sprawie odpowiedzialności. Ma przede wszystkim powstrzymać nas przed długoletnimi maratonami sądowymi, zabezpieczając nas w coś, co jest najważniejsze, w dowody, w materiały dowodowe i zapobiegać asymetrii informacji, czyli sytuacji, w której firma technologiczna wie dużo, a my nic. Ta dyrektywa ma tylko jedną wadę, jeszcze jej nie ma. Rozpoczęły się nad nią znowu prace we wrześniu tego roku. Ale coś przecież jest, AI Act. I zanim przejdziemy do AI Actu i do kwestii odpowiedzialności, to zatrzymajmy się chwilkę w tej studni mądrości narodu polskiego, czyli w komentarzach. A tam czytamy. Mamy się rozwijać? Patrz Chiny. Oni nie patrzą w ten sposób, aby wyprzedzają Stany i całą komuszą Unię. No słuchajcie, Chiny to doskonały benchmark, zwłaszcza jeżeli chodzi o ochronę praw człowieka i obywatela. Co zrobić? Wyjechać do jakiegoś kraju trzeciego świata i żyć w spokoju? No to już jest gotowy biznesplan, za to to nawet Unia płaci. Ale mam złą wiadomość, nawet tam sięgną nas macki AI Actu. I teraz kolejny, bardzo ważny głos w sprawie, chyba taki najbardziej filozoficzny i proroczy. Znając ludzkość, to AI głównie posłuży do tworzenia mega hardkorowych pornoli. 179 lajków. I tutaj zdałam sobie sprawę, dlaczego większość materiałów o AI Akcie ma taki komunikat. Komentarze są wyłączone. I to nie jest tak, że ja się z tego śmieję, tylko wiecie, bardzo trudno się do tego odnieść merytorycznie. Nie znalazłam żadnej merytorycznej dyskusji, w której mogłabym się odnieść. Sprawdźmy zatem, co jest w tym AI Akcie. Czy to rzeczywiście są takie kajdany dla rozwoju technologii? I prawdą jest, że AI Act nakłada obowiązki, zwłaszcza na dostawców AI wysokiego ryzyka, związanego z edukacją, zdolnością kredytową czy opieką zdrowotną. No i tak na pierwszy rzut oka widzicie, że to są sfery dla nas ważne, że tutaj raz popełniony błąd może być trudny do naprawienia, o ile w ogóle możliwy. I na takich dostawców mamy obowiązki, na przykład takie, że mają być projektowane w taki sposób, aby to zawsze człowiek je nadzorował. Albo mają zapewnić przejrzystość działania, tak abyśmy mogli interpretować te wyniki. Albo mają przygotować instrukcję obsługi. Mamy także obowiązki dla dostawców generatywnej sztucznej inteligencji, na przykład OpenAI i ChatGPT. I tutaj mają oni obowiązek sporządzać dokumenty, sprawozdania, informować, na czym ten model był trenowany, czy nie naruszono dóbr osobistych, praw autorskich, czyli to, z czym dzisiaj mamy problem, korzystając z generatywnej sztucznej inteligencji. I teraz już wiecie trochę więcej o AI Akcie, na przykładzie konkretnych artykułów i powiedzcie mi, czy to są takie kajdany dla rozwoju tej technologii? Czy serio to są obowiązki, które największe firmy technologiczne tego świata nie są w stanie spełnić, których zyski liczymy w milionach, jak nie miliardach dolarów? Nawet golarka do swetrów musi mieć instrukcję obsługi, a AI wysokiego ryzyka ma jej nie mieć? A może to jest tak, że my w tej Unii powiedzieliśmy, słuchaj, jak chcesz tworzyć i zarabiać na najbardziej zaawansowanej technologii tego świata, która może wywrócić życie całej planety do góry nogami, to może chociaż w domu sobie sprawdź, czy ci to dobrze działa.
A teraz najważniejsze pytanie, gdzie jesteśmy z AI Actem? No i tutaj, parafrazując najsłynniejszy hotel w Polsce, tak było, tu jesteśmy, tak będzie, tak będzie jeszcze później. Praktyki zakazane, generatywna sztuczna inteligencja i kary to rok 2025. Ale nie śpijcie proszę, obserwujcie, co się dzieje z AI Actem, bo te daty dogonią nas szybciej niż myślimy. Sprawdzajcie też, co dzieje się w sprawie dyrektywy o odpowiedzialności, bo to wszystko może nas dotyczyć. A my wracamy do naszego śledztwa i do trzeciego tropu, do polityk. Te polityki powinna mieć każda organizacja, mała, duża, jednoosobowa, freelancer, każdy, bo mają one jedno zadanie, mają nas chronić. A przed czym chronić? No właśnie, przecież wiemy, że tak naprawdę AI to jest wzrost zysków, wzrost konkurencyjności, automatyzacja. Dlaczego zatem największe firmy technologiczne tego świata, jak Apple i Samsung, zabraniają swoim pracownikom korzystać z tej technologii? Czy Apple'owi i Samsungowi nie zależy na zwiększeniu zysków? A może to właśnie oni wiedzą, jakie ryzyka to ze sobą rodzi? A jakie? 11% pracowników wpisuje do czata GPT dane poufne. Dlaczego? Czy tam pracują jakieś osoby niespełna rozumu? Nie. Po prostu nie wiemy, czym są w ogóle dane osobowe i informacje poufne. Ale o tym powie nam Latanya Sweeney. To profesorka Uniwersytetu Harvarda, która ponad 20 lat temu wykazała, że wystarczy, że znasz datę urodzenia, kod pocztowy i płeć, aby zidentyfikować 87% populacji Stanów Zjednoczonych. A teraz sobie wyobraź, że ktoś myśli, że jak nie wpisze do czata GPT imienia i nazwiska, to będzie okej. Nie, nie będzie okej. Były też prowadzone badania na kierowcach samochodów autonomicznych Tesli i Mercedesa i z tych badań wypłynęły dwa wnioski. Pierwszy, że ludzie oddają stery sztucznej inteligencji bez żadnej weryfikacji wyników. Tracą przy tym poczucie kontroli i sprawczości. Ale jest drugi, nawet gorszy w skutkach wniosek, że my oddajemy AI stery, nie weryfikujemy, tracimy sprawczość i kontrolę, ale jednocześnie ciągle uważamy, że to robimy. Tracimy zdolność krytycznego myślenia wobec sztucznej inteligencji. Potrzebujemy zatem procedur, ale nie takich, które zalegają dno szafek, nie takie, które są napisane przez prawników, którzy sami nie rozumieją albo część z nich, co tam jest napisane. Nie napisane w jakieś generatywne, mądre zdania typu z szacunkiem podchodzimy do sztucznej inteligencji. Bo powiedzcie mi, co dla pani Doroty z kadr, która używa czata GPT do pisania maili po angielsku, to oznacza? Że ma się ukłonić, podziękować? Nic. Co zatem pisać w tych politykach? Przede wszystkim dane, informacje poufne, ale pamiętajmy, żeby dane traktować tak, jak nauczyła nas Latanya Sweeney. Informacje poufne. Zróbcie sobie przegląd NDA, co jest informacją poufną w waszej firmie i tego samego wymagajcie od swoich kontrahentów, z którymi macie podpisane NDA-ki. Oni także tych informacji nie powinni wpisywać do narzędzi generatywnej sztucznej inteligencji. Dwa, wprowadźmy zasadę odpowiedzialności, czyli to zawsze osoba, nie sztuczna inteligencja jest odpowiedzialna za wynik pracy.
3. Pamiętajmy, że w naszych organizacjach są zadania bardzo wrażliwe na czas. Musimy je wykonać tu, teraz. Nie możemy mówić, że nie zrobiliśmy zadania, bo ChatGPT nam nie działał. Także wyłączmy z takich czynności wykorzystywanie sztucznej inteligencji albo napiszmy, że to jest zawsze na ryzyko danej osoby, bo nie możemy się tłumaczyć jak w podstawówce, pies mi zjadł zeszyt, nie mam pracy domowej. 4. Bądźmy fair. Wpisujmy sobie w komunikacji wewnętrznej, zewnętrznej, że korzystamy z narzędzi sztucznej inteligencji. Czy to wszystko? Nie. Wpiszcie tam wszystko to, czego potrzebujecie. Ten dokument ma żyć. On jest dla was. Bo obecny stan prawny mówi, że to zawsze człowiek poniesie odpowiedzialność za posługiwanie się sztuczną inteligencją. Potrzebujemy zatem nauczyć się pływać na tym AI-owym morzu. I mam dla was 3 koła ratunkowe. Pierwsze to szkolenia. I już AI Act nakłada na nas obowiązek wszystkich, którzy korzystamy na co dzień z czata GPT albo innych narzędzi sztucznej inteligencji, szkolenia się, podnoszenia swoich kwalifikacji. Zatem następnym razem możecie powiedzieć, że muszę iść na I Love Marketing, bo AI Act mi tak każe. Drugie koło ratunkowe to instrukcje. Potrzebujemy jasnych zasad, w jaki sposób możemy korzystać ze sztucznej inteligencji w naszych organizacjach. Bo to, co się dzieje dzisiaj z sztuczną inteligencją, przypomina mi czasy początków internetów. Intertorrenty i sytuację, w której ściągamy sobie film na sobotni wieczór i obraz totalnie rozjeżdża się z napisami. Albo kiedy człowiek chciał się przygotować na egzamin z chomikuj.pl, ściągał materiały, ale nie dało się z nich nic rozczytać, bo były wyraźne jak woda po parówkach. Słuchajcie, my już tam byliśmy. My potrzebujemy technologii, do której mamy zaufanie, która jest bezpieczna, a to możemy osiągnąć także poprzez określenie konkretnych ram prawnych. My nie chcemy rozwiązań garażowych na gumę balonową i 3 biurowe spinacze. My potrzebujemy pewnej zmiany i profesjonalizmu. I tutaj przechodzę do trzeciego koła ratunkowego. Ja będę was nakłaniać do zmiany myślenia, z bezgranicznego zaufania do zrozumienia i kwestionowania sztucznej inteligencji. Nie wiem, czy wiecie, ale w fabryce Toyoty każdy pracownik może podejść i jednym przyciskiem wyłączyć całą linię produkcyjną. Wiecie, jakie to są straty dla tej organizacji? Dlaczego Toyota na to pozwala? Bo wie, że w ten sposób pracownik ma poczucie kontroli i sprawczości i przestaje być bezmyślnym beneficjentem tej technologii. Bo wiesz, systemy AI powstały w oparciu o pewną historię. Historię opowiedzianą na podstawie danych, na których zostały wytrenowane. A przecież my wszyscy mamy prawo do opowiedzenia swojej własnej historii, która jest nie do przewidzenia nawet przez najbardziej zaawansowane algorytmy AI. Dziękuję, że byliście.
Dziękuję. Dziękuję, Kasiu.